Współczesna transformacja cyfrowa dla wielu jest problemem, a dla osób wykonujących zawody prawnicze stanowi wyzwanie, ponieważ obszar prawa informatycznego stanowi absolutne novum, jeśli chodzi o zainteresowania badawcze w Polsce. Dyskusja na ten temat toczyła się w czasie pierwszego lubelskiego sympozjum prawa informatycznego zorganizowanego na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej.
Dzisiaj rozpoczyna się duża międzynarodowa konferencja Zawody prawnicze w otoczeniu współczesnych transformacji cyfrowej. A więc o czym będziemy rozmawiali? Przede wszystkim o wykorzystaniu różnego rodzaju systemów teleinformatycznych w wykonywaniu zawodów prawniczych, sztucznej inteligencji, to już nie tylko świadczenie usług prawnych, ale również wymiar sprawiedliwości, a także różnego rodzaju zaawansowanych systemów algorytmicznych, które są nieraz już, można powiedzieć, niezbędne do wykonywania zawodu prawnika.
Konferencja jest to Międzynarodowe Sympozjum Prawa Informatycznego organizowane przez Katedrę Prawa Informatycznego i Zawodów Prawniczych na naszym wydziale. My jako Studenckie Koło Naukowe Profesji Prawniczych staramy się tutaj pomóc w czynnościach administracyjnych. W dniu dzisiejszym pomagamy rozdawać pakiety dla gości nie tylko z Polski, ale również z innych krajów.
Naszym celem jest przedstawienie aktualnych założeń, pewnych zmian, które są konieczne do wprowadzenia oraz wyzwań i dylematów, które nowe technologie niosą także dla prawników współczesnych czasów. Konferencja ma charakter ściśle umiędzynarodowiony. Mamy wielu prelegentów z całego świata. Mamy prelegentów stacjonarnych, którzy przyjechali do nas z Indii, mamy prelegenta z Hongkongu, mamy prelegentów z Europy, mamy prelegentów także ze Stanów Zjednoczonych. Są to praktycy, ale także ci, którzy reprezentują uniwersytety z całego świata.
Najważniejszym elementem całej konferencji jest nawiązanie po pierwsze współpracy międzynarodowej, po drugie skoncentrowanie jej na zagadnieniach absolutnie aktualnych, jeśli idzie o współczesny obrót prawny, mianowicie to, co się nazywa informacją cyfrową, sztuczną inteligencją. Bez wątpienia, mimo że prawnicy nie lubią o tym rozmawiać, jest to kwestia, która będzie w przyszłości rzutować na wykonywanie zawodów prawniczych. Stąd też waga tej konferencji merytoryczna.
Choć konferencja z nazwy jest lubelska, to nie zabrakło na niej gości z całego świata, z krajów takich jak Korea Południowa, Stany Zjednoczone czy Indie. A jak zapowiadają organizatorzy, wydarzenie będzie miało charakter cykliczny. Dziękujemy za obejrzenie naszej relacji.